Jak widać, sobie ułożyłem kafelki prosto, w miarę. I zaraz tę podłogę obcinaną ułożę sobie i będę przycinał kafle. Wcześniej sobie zrobiłem na kartce wymiary, jak to mniej więcej będzie. Jak widać, jest wszystko zaznaczone, no i teraz muszę układać je przy tych wymiarach. No dobra, mam to ułożone. Teraz muszę sobie zaznaczyć. I tylko przycinamy i oby tylko pasowało. Jako że jest pod kątem przycinany dół, będę musiał wszystko trochę szerzej obciąć, przynajmniej z pół centymetra, żeby to lekko weszło tam wszystko. <clears throat> Kafelki będą wyżej podłogi, dosłownie pół centymetra. Dlatego, że podłoga winylowa będzie miała 4 mm plus 1 mm. Pod spód ta, no, underlocks mata, jak to się nazywa. No to gówno tam to się daje pod spód. To ma 1 mm tylko. Specjalna jest taka pod winylową podłogę. Dosyć łagodny łuk, także elegancko bierze. Małą kątóweczką. Dosyć cienka ta płytka. Trzeba uważać na nie. Muszę wszystkie pod ścianą skrócić centymetr, żeby lekko wchodziło wszystko. Trzeba ogarnąć trochę te kruchy, bo jak pod kafelką jakaś wejdzie, to może popękać. No i kurwa pękła. Dobra. Sprawdzić, co tu wyszło. Pierwsza popraweczka, lekko skosa bardziej.
Niestety trzeba było przeciąć z tyłu za kominkiem, bo nie weszła płytka. A się zafuguje i będzie piknie. Kurwa się człowiek nałazi. A daj pan na łok. Tak to wygląda na sucho. O. Teraz tylko klej mieszać i można jechać z tematem. Tu jeszcze za piecem, o. Chciałem nadciąć, bo by mi nie weszło. Będzie all inclusive, no. No dobra, jedziemy z klejeniem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trochę muszę unieść te płytki. Pół centymetra, to jak mówiłem, winylowa podłoga tyle ma. Jeszcze trochę klej. Się grubo trochę, kurwa. To ile ma? One mają pół. No nie, no trochę. 6. Strasznie grubo. Muszę to ściągać z wyczuciem. Nie za dużo. Zobaczymy, jak to będzie siedzieć, ta pierwsza. Kurwa, poziomica krzywa. Trochę za nisko. To widać nawet na oko. Ale czy tu jest to pół centymetra? To jest pytanie. Trochę kurwa niżej. Mogło być. Dobra.
Za nisko. Trochę za wysoko teraz. Najgorzej, że cała podłoga idzie ze spadkiem, kurwa. Mogło zostać. Następne. Zobaczymy. Kurwa, za nisko. No, podłoga, kurwa, spierdala. Bom. No i chuj. Co z tym nie zrobi. A później się najwyżej podłoży. Tę matę taką pod podłogę, ona ma milimetr. 2 milimetry się podłoży. No. <clears throat> Dwa razy w jednym miejscu, żeby to dorównać i będzie gitara. Już od środka to chyba kurwa nie po fachowemu. Dobrze jest. Graj bucz. Dole wygląda, że jest. Było za wysoko. Kurwa, jaki syf. Pan w chuj.
Dobra, kończymy tą nierówną walkę. Że to tak wysoko poszło, tu ładnie wygląda przy kominku, nie widać nawet, że cięte. Nie trzeba żadnego silikonu dawać czy coś. Zobaczymy jeszcze z tej strony, jak to będzie, kurwa, wyglądać. Dobra, bo znowu grubo, że się napierdolił. Dobra, jest to plastikowe, bo się tak nie klei, ładnie, ładnie formuje. Można dojechać w róg. Kurwa, to za wysoko. No dobra. Trzeba zobaczyć. Dobra, jest wysokość. Musi zostać. Proszę bardzo, tak to wygląda przed fugowaniem. Podłoga krzywa strasznie, spadek ma duży, ale coś z tego będzie może. Tu jest tyle, 7 mm około, 8. Tu jest 6. Niestety podłoga leci strasznie, ale musiałem się trzymać poziomu, bo to taka robota to nie robota. No dobra, zabieram się za fugowanie. To jedziemy, jako dziś nie ma tego dużo. Sobie szpacheleczką normalnie zafuguję, to już będzie gitara. Zaczynamy od końca. Najgorzej te kanty, nie ma się czego trzymać, ale jakoś sobie poradzimy. Normalnie jakby szpachlował gips. Płyty gipsowe. Mówię, najważniejsze to dobrze wcisnąć to. Później się po wyschnięciu, żeby się później nie porobiły takie grubie wnęki.
Kurwa, dupą do kamery. Kurwa, ile tego zostanie jeszcze? Co ja mam z tym zrobić? Zjeść to, czy co? Zaczyna schnąć pomału. Akurat. Wyłożę. Wypróbuję. Trzeba przygotować wodę. Gąbkę jaką do mycia najlepiej. Dobra. Może być. Będzie dobrze. Bo już nic nie trzeba tu robić przy tym. O kurwa, mogę to zjeść sobie. Ja tak powiem, nie żartowałem z tą gąbką do kąpania. Elegancka je. Za kominem, że trochę wciągnęło, tam była ta przycinana płytka. Trzeba poprawić. Może. A te boki mogę tu powycierać. To podeschło już. Już będzie mniej do mycia. No dobra. Po robocie. To wygląda już po ukończeniu. Dla mnie bombaj, że tak powiem. Ładnie to wyszło. Nawet nie trzeba nic silikonować tutaj. Przy kominku jest idealnie wręcz. Trochę podłoga ta stara ucieka, ale nic z tym nie zrobię.
O, podłoga już przyszła. Jest trochę niżej, ale jeszcze przyjdzie ta pianka rolowana. Coś tam podłożę cienkiego jeszcze z milimetrowego czy dwa i będzie dobrze. Będzie równo. O, z tyłu. Tu musiałem przyciąć, bo mi nie weszło. Ale wszystko ładnie wygląda. No, to wtedy do następnego. Hej.